Firma Poland Plants już od 4 lata produkuje sadzonki long cane, maliny. Tutaj akurat stoimy przy Glen Ample. Tu drugiej strony jest Tulamen. Naszej jakości co roku jest lepiej. Doświadczenia, próby, testy, doradztwo od Holandii. Tutaj akurat mamy kwadratowe doniczki. Tu jest pełny już korzeń. Nie za mokre, nie za suche, to akurat jest dobrze. Sadzonki, które pójdzie do klientów, które to sadzą w większe doniczki. Te wyciągają doniczki i sadzą w większe wiadro. Tu nasze long cane tegoroczne są same doniczki 2-litrowe, okrągłe lub kwadratowe, po dwa pędy. Tu stoimy w alejka produkcji long cane Tulamen. Doniczki okrągłe akurat tutaj mamy, plus w innym miejscu mamy też kwadratowe. 2-litrowe, po dwa pędy cane do góry. Ta produkcja tutaj Tulamen jest 180 plus. W tej chwili są nawet wyższe, ale do miesiąca będziemy obcinać głowa, no, górka. Wtedy ten pęd cane idzie w grubości i budować kwiatostanów. W tej chwili, jak widzimy, to jest przy bambus. Przez co 2 tygodnie zaczepione z taki taśma, albo wytrzyma, nie rusza się w wiatr i wytrzyma, pomaga, on rośnie prosto do góry. Doniczki podłoże jest w 100% kokos. W różne dostawców i polski, i holenderski. Ta odmiana Tulamen, większość ten rok już jest sprzedana w kraj Polska.
Które klienci, którzy to sadzą na wiosnę w tunel lub w szklarni w miesiąc luty, marzec. I na jeden razowe produkcji na 2017. Później te sadzonki long cane większość zbierają i sadzą nowe w doniczki duże, 8 do 10 litrowe za jeden doniczki 2 litrowe. Zbierają i wyrzucają te sadzonki i następne produkcji z nowe sadzonki. Te sadzonki po zakupienia od klientów, klient sadzi to w większe doniczki, wiadro, taki 6 do 8 litrowe, z kapilarów tam do nawożenia 1 lub 2. Też najlepiej w kokos, 100% kokos, bo maliny nie lubi stać w wodzie. W tej chwili my dajemy woda po 4 do 5 minut dziennie, nieraz do 10 razy dziennie, po parę minut. Bo kokos to jest minus, szybko jest suchy, nie wytrzyma woda. Ale z drugiej strony sadzonki malin nie może stać w mokrym miejscu w dłuższy czas wegetacji. Materiał wyjściowy do produkcji long cane jest prowadzony od Holandii. To są sadzonki małe plugi, które dwie sztuki są sadzone w jeden doniczki 2 litrowe. I po sadzenia około 15 maja jest to prowadzone przez bambus lub zaraz idziemy w inne działki przez drutę do góry. Woda, nawożenia, kontrolę EC, kontrolę pH. Tu od tego zależy jakość i wysokość sadzonki malin. Oprysk chemii, bardzo ważna rzecz. Cały czas obserwować różne odmiany, różne miejsca, co się dzieje, coś i wtedy jest na potrzeb sadzonki jest dostosowane chemii, który jest w tym momencie wtedy potrzebny na zdrowotność sadzonki. Firma od 20 lat już tutaj no, produkuje sadzonki truskawek. 4 lata temu, no, poszliśmy w produkcji long cane. Wcześniej zaczynaliśmy już nawet 7 lat temu produkcji maliny na pole, jako korzeń, które dalej produkujemy, też w większej skali.
Jakości sadzonki malin. Od góry do dołu zielone, grubości stabilne, nie ma, pęd ma być prosty do góry. Między węzla podobne to samo, nie ma mniejsze, większe. To jest do cały czas stabilnej produkcji owoce. Ta sadzonki jest w tej chwili ma no, metr, już ma 1,60 m, jest to rośnie tam powyżej tutaj drut, też obcinamy głowa i wtedy energia idzie w pęd do produkcji budowy kwiatów.